Dobra, to robię potionka siły.
Jeszcze?
Siły, czy co jeszcze?
Gdzie tu jest? Że smoka... Uciekam. Smoka.
Jak siły przedłużyć?
Jak na zbieranie poróżeczek.
Redstone'em?
Ja też.
Kurczę, wracaj Jacek do mnie, to ci dam kilofa. Jak przedłużyć siłę? Dobra. I dostaniemy tylko my.
Że smoka, w tył zwrot. W tył zwrot, w tył zwrot.
Za tobą. Specjalnie na obsydian. Jedyny, na jaki było mnie stać wystawić.
Aha, fajnie, dwa razy użyłem teleportu i wróciłem do endu.
No tak, tak. Zdążył się zregenerować niestety.
Prawie mnie...
I wracaj. Płonie ognisko w lesie i smętną piosnkę niesie.
Przestań śpiewać.
<laughs>
Ła, głupi pająk, oby spadł ze mną. Spadł ze mną, skubany.
Dobra, ja magazynuję te potki siły w mojej skrzyni kresu.
Ty nie masz skrzyni kresu. Jest.
A to bycz.
Jest bezpieczna ziemia. O, widzę, że Danio tu już jest.
Bo ja czekam.
Czekasz? To by było coś.
Mogę wziąć miksturki?
Danio, wyposażę cię jeszcze raz. Miksturki 6.
Spoko.
Znaczy 12 nawet.
Dobra.
Ja co? A ty dalej nagrywasz?
6.
Jeszcze?
To weź to wyłącz.
A? <laughs>
Następnym razem przećwiczonym ruchem pójdziemy i go zgładzimy za jednym strzałem.
Seria porażek. Nie, nie. Będzie nagrywanie, będzie się z czego śmiać. Danio, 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 patrz, patrz, patrz.
Chodź, Danio, do mnie.
Kurde, tu zapomniałem, że nie mam PvP, chciałem ci okulary wbić. Co mnie bijesz? Mohera bijesz?
Dobra, proszę.
Ty, Riser, idź ginąć.
Dzięki.
Nie.
I jeszcze jedzenie proszę.
Skupię na sobie tą.
Jakiś mieczyk i łuk.
A jedząc zaraz pójdę. Zaraz i po mieczyk.
Ja tu... O, krówki. Pada.
Zostaw moje krowy.
Mieczyk.
Wyjdę.
Słyszysz? Ten...
I już idę. Już idę po mieczyk.
Mieczyk, jakieś łuk i parę strzał, nie? Tak może być.
Myślisz, że ja nie mam co robić, tylko ginąć?
Dam ci pół staka, bo i tak zaraz zginiesz.
<laughs>
Nawet 22 sztuki niestety, bo inaczej mi się skończą szybciej, niż zdążę wam wszystkim rozdać.
A ja bym chociaż mieczyk prosił i kilof.
Może być siekiera?
Mi siekiera?
Tak.
Po co mi siekiera?
Siekiera, motyka.
No nią się też walczy.
Ja... A dałbyś mi chociaż tą, mieczyk i kilof?
Mogę ci dać drewniany miecz.
I kilof?
Drewniany też.
To siekierę możesz dać już lepiej. <laughs>
Robię wam miecze, chrzanie.
Dobra.
Mogą być żelazne.
Mogło być.
Z blaku laku lepsze to. Proszę. EM, Ryzen, proszę.
A jeszcze jedzenie jakbyś mógł.
A to wyrzuć wszystko szybko.
Jacek, znaczy Danio, proszę.
A masz jakiś kilof nawet drewniany, byleby mógł czymś kopać?
Dzięki.
Zaraz ci zrobię. Danio, chcesz kilof?
No jasne.
Proszę.
Zawsze i wszędzie.
Żelastwo. Chyba wydam dzisiaj majątek.
Oj tam.
W dobrej sprawie.
Tak, to bardzo ważna rzecz. Trzeba dostać wpierdziel od smoka. Hej ho, hej ho. Pod noże by się szło.
<laughs>
Tu, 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 tu. Hej ho, hej ho, hej ho. Bardzo motywująca piosenka.
Ej, weź nam daj the Medal of Honor.
O kurde. Ognisty potwór. Chodź tu, głupia pizdo.
Idę im zgnębię morale na górze.
User left your channel.
Wow.
O, dostałem.
Dobra, mogą mnie zabijać jak chcą, bo wsadziłem wszystko do skrzynki kresu. Sprytniejszy niż myślałem. Da się wyłączyć, da się włączyć coś takiego, żeby te dead pointy mi się nie pokazywały.
Spoko, spoko.
A, to tu jest gdzieś. O, jest dead point.
Gdzie jest smok? Co? Ale dostałem.
Wybuchaj, wybuchaj! Wybuchaj, głupi creeper. Silverfish, silverfish, silverfish. A ktoś moje itemy wziął, albo ja nie wiem, gdzie ja zginąłem.
User joined your channel.
Na dół idę. Dobrze. Niech żyje End, panowie.
Yeah. Zgnębiłeś ich?
Jacek, ile ci miksturek dostarczyć? Co za idiota mi zniszczył liście? Co za idiota.
<coughs> Na pewno nie ja. <coughs>
Wiem, że to ty.
Ale gdzie liście?
W moim domku. Odzyskałeś? I zbrojkę? Aha. No dobra, z braku laku lepsze to niż nic.
Ale pizło.
Sugeruję ci zrobić łóżko sobie w moim domku, wiesz? Postawić homa.
Ja mam łóżko w tym. Przy portalu.
No tak, ale to... Ile ci wziąć miksturek, Jacek?
Jest! Moje itemy.
Ile ci miksturek?
Pierdzielę, głupi creeperze, won!
A masz miecz? Ile? Masz miecz? Bo ja nie mam. A czy masz miecz? A mojego nie masz? To dobrze, to idź do portalu.
Jacek, chodź mi pomóż.
Bo jestem cały w miksturkach i jestem bezbronny dosłownie. Tam wiesz, nie do portalu, tylko do mojego teleportu, tak. To idź do mojej chaty.
Enderman, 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 Enderman.
Nie ma przycisku? O,
Jest przycisk, Jacek.
Ej, złapie ktoś. Albo nie.
No to stań, ja kliknę. Stań, ja kliknę. Oj, znikł. Kliknąłem i znikł.
to ja lecę, zrobię przycisk.
Napisałbym coś, ale...
Nie wypada.
Tak, to bym... Chcę mu napisać, to chodź co sam, jak jesteś taki mądry. Co tu się dzieje? Jest crunchy, jest impreza.
Kurczę, co tu się...
<laughs>
Ja to ci akord będę miał skille 00000.
Ja cię rzucę.
Rzucisz mnie?
Rzuciłem nas. Działa? Weź, weź, weź to zamknij.
Możesz to zniszczyć? Zniszcz to, panie. Rybko złoty.
Ej, tam...
Zamknięte. Mogę już się tepać?
O!
Dobra. Dobra, Jacek, chodź. Chodź, chodź, chodź. Miksturki. Do rzeczy.
Ej, nie było gdzieś, nie znaleźliście tutaj przypadkiem gdzieś
Coś ty mi oddał.
Zniknęło chyba.
kilofa?
Nie, ja mam, ja mam.
Ej, nie wziąłeś nic?
Ja mam diamentowy miecz.
Nie.
Ej, nie ma ktoś kilofa przypadkiem?
A masz, to daj mi mój diamentowy miecz, Danio.
Proszę. Tak, leży pod twoimi nogami, już masz go w ekwipunku.
O, dzięki. Czekaj, czekaj. Wypróżnię się tu.
Wypróżnisz się.
Co? Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobię ci skrzynię zaraz. To znajdę skrzynię najpierw. Proszę. Wszystko jest twoje. Oto duża skrzynia, Jacek.